Ola, tym dokładnie nadal Hiszpania, tyle tylko, że tym razem jesteśmy już w Andaluzji. Pokażę Wam, w jakim miejscu spaliśmy. Rondo, a tam są palmy i taka stara baszta. Rondo i taka stara baszta. Tutaj właśnie się zatrzymaliśmy na, na kolejny nocleg. Miejsce jest przegenialne. Mieliśmy totalną ciszę, totalny spokój. Jesteśmy w miarę dalej, z dala od, od drogi i oczywiście totalnie nikt tutaj się nie kręcił. Miejsce znakomite, jedno, jedno z lepszych. Ponownie w ogóle to, ten wyjazd do tej pory obfituje naprawdę bardzo wygodne, bardzo fajne i komfortowe miejsca. Co do wczorajszego dnia, to wybraliśmy się, dwa punkty mieliśmy takie ciekawe do odwiedzenia. Jedno z nich to, nazwy w tej chwili nie przytoczę, ale pewnie się gdzieś pokażę jako napis. Miejsce, gdzie jest bardzo dużo bocianów i bardzo dużo żółwi. Miejsce jest bezpłatne, ogólnodostępne, ale przyrodniczo bardzo ładnie. To znaczy, ale przede wszystkim przyrodniczo bardzo, bardzo ładne i zdecydowanie warto odwiedzenia. To bardziej w tej części Hiszpanii, powiedzmy to jest okolice lekko na zachód od Madrytu. Dalej wybraliśmy się do miejscowości Zafra, jeśli dobrze pamiętam. I no tutaj doszło do takiej sytuacji trochę anegdotycznej, bo pierwotnie ja uznałem, że to miejsce jest, jest to prywatny dom, który został wykończony przez samego Gaudiego, czyli osobę, która przede wszystkim słynie z architektury, którą możemy zaobserwować w Barcelonie. Po dotarciu na miejsce architektura nadal mi się zgadzała, ale dopiero jak zaczęliśmy doczytywać to miejsce, to okazało się, że Patrycja tą informację na temat Gaudiego wyczytała do, zupełnie dotycząca innego miejsca, które wygląda zupełnie inaczej, a, a to miejsce, które odwiedziliśmy właśnie w Zafrze, było stworzone przez, przez jakiegoś murarza, bo człowieka, który postanowił stworzyć dla własnej córki właśnie miejsce, pałac, bardzo ciekawy i bardzo oryginalny sposób, natomiast absolutnie nie miało to nic wspólnego z twórczością samego Gaudiego. Taka ciekawostka. Na koniec dnia zmierzaliśmy właśnie na południe i dotarliśmy do Andaluzji, czyli takie powiedzmy Można powiedzieć, naszej ulubionej części Hiszpanii, ulubionej po naszym wyjeździe w dwa tysiące dwudziestym roku. Przekroczyliśmy właśnie symboliczną granicę z Andaluzji, zbliżyliśmy się do Sewilli i w tej chwili jesteśmy jakieś trzydzieści kilometrów od samego miasta, od samej Sewilli. Dzisiaj będziemy się kierować na południe. Mamy w, pra-, w planach jedno andaluzyjskie miasteczko czy wioskę Zahara, bodajże tak się nazywa, Zahara, a następnie punkt najważniejszy, no nie powiem, że najważniejszy wyjazdu, ale jeden z ważniejszych i zdecydowanie bardzo ważny z punktu widzenia też takiego logistycznego. Udajemy się do portu niedaleko Gibraltaru i będziemy przepływać do Maroka. Także dzisiaj jest ten dzień, kiedy mamy w planach opuścić Europę i do, dopłynąć do, do Afryki. Trzymajcie kciuki. Do zobaczenia.